Dzień dobry, witajcie dwieście dwudziestego pierwszego dnia serii Codziennie do matury. Znowu trzy zadania. Pierwsze z nich to ciągi, drugie z nich to będzie zadanie optymalizacyjne, a ostatnie rachunek prawdopodobieństwa. Pamiętajcie, aby rozwiązać zadania samodzielnie, zapauzować film, ale następnie obejrzeć film do końca, gdyż tam pojawią się moje rozwiązania i być może będę w stanie pokazać Wam coś nowego. Dziękuję za wsparcie, jakim obdarzacie mnie i ten kanał, za komentarze, lajki i subskrypcje. Jeśli możecie obdarzyć mnie kredytem zaufania i zostawić łapkę w górę, także pod tym filmem będę bardzo wdzięczny. Ale już nie przedłużając, wrzucamy pauzę i życzę powodzenia w rozwiązywaniu zadań. Pierwsze zadanie. Aby ciąg mógł być arytmetyczny, każdy następny wyraz musi być większy, mniejszy, a może nawet równy o pewną stałą różnicę. W tym przypadku widzimy, że pierwszy wyraz wynosi jeden, drugi wyraz wynosi cztery, więc już wiemy co ile każdy następny wyraz będzie większy. Skoro tu jest jedynka, tu jest czwórka, to różnica wynosi trzy. O trzy większy jest każdy następny wyraz, a więc następny wyraz też będzie o trzy większy. Więc a plus pięć musi być równe siedem, ponieważ musi być większy o trzy od czwórki, więc a plus pięć równa się siedem, a więc a równa się dwa. Odpowiedź C. Tyle. Lecę do zadania numer dwa. Lecimy z zadaniem drugim. Mamy architekta, który chce zaprojektować okno w kształcie trapezu równoramiennego. Takiego, gdzie dłuższa podstawa ma mieć dwanaście decymetrów długości. Ten trapez ma nie być równoległobokiem, więc będzie miał konstrukcję tego typu, jak tutaj narysowałem. Suma długości krótszej podstawy i wysokości, czyli w moim przypadku krótszą podstawę oznaczyłem x, a wysokość h, ta suma ma być równa osiemnaście decymetrów, tak jak tutaj zapisałem. Z racji tego, że jedności miary mam takie same, to już daruję sobie zapisywanie tych decymetrów. Moim celem jest zoptymalizować pole powierzchni, pole powierzchni tego trapezu, czyli jak trzeba dopasować wymiary krótszej podstawy, aby pole powierzchni było możliwie jak największe. Pole powierzchni trapezu to jest suma podstaw, czyli w moim przypadku będzie to dwanaście plus x przez dwa razy wysokość. Tylko że wysokość to dodatkowa niewiadoma, więc pozwolę sobie wysokość wyliczyć w pierwszej informacji jako osiemnaście odjąć x i podstawić tutaj pod wysokość osiemnaście odjąć x. To jest moje pole powierzchni.
A czy dokładniej to wzór na nie. Mogę wyliczyć to, na przykład tutaj wykonując dzielenie przez dwa każdego składnika po kolei, potem wymnażając i otrzymując bardzo przyjemną, bardzo wygodną postać funkcji kwadratowej. Jak tutaj rozdzielę, to będę miał sześć plus jedną drugą x, no i tutaj osiemnaście odjąć x. Mógłbym oczywiście to wszystko wymnożyć. No i trochę mnie kusiło, żeby to zrobić i żeby rozwiązać to zadanie dalej z delty, ale nie do końca o to chodzi w tego typu zadaniach. W tym zadaniu chodzi o znalezienie punktu, który jest najbardziej optymalny, czyli który wygeneruje nam możliwie największe pole. A możliwie największe pole zostanie wygenerowane w wierzchołku paraboli, ponieważ wykresem takiego, takiej funkcji jest parabola, a wierzchołek jesteśmy w stanie określić. Więc jeszcze, jeszcze zwrócimy uwagę na to, że x po wymnożeniu, czyli jedna druga x, jakbym wymnożył z minus x, da nam ujemny współczynnik przy najwyższej potędze, czyli przy x kwadracie. Wtedy mam pewność, że ramiona tej paraboli skierowane są do dołu, a więc wierzchołek będzie ustawiony tam, gdzie jest najwyższy możliwy punkt i w tym przypadku będzie to największe możliwe pole. Jeśli ja mam taką postać, to ja tak naprawdę nie muszę tego wymnażać, żeby policzyć ten, ten wierzchołek. Mogę wykorzystać miejsca zerowe do policzenia szerokości, na jakiej ten wierzchołek się znajduje. Bo nie wiem, czy pamiętacie taki wzór, że małe p, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli, jest do policzenia z wzoru pierwsze miejsce zerowe paraboli plus drugie miejsce zerowe paraboli podzielone na dwa. Stąd możemy poznać małe p, a do policzenia w razie czegoś tego pola powierzchni, a muszę, bo mam w poleceniu oblicz to pole, więc będę musiał to zrobić, wystarczy, że podstawię do mojej funkcji p duże, czyli do mojej funkcji pola, pod x podstawię małe p. Czyli wyliczę, ile wynosi to pole dla najbardziej optymalnego możliwie x. Więc ja daruję sobie wymnażanie tego wszystkiego. Wyznaczę miejsca zerowe, przyrównując to wyrażenie do zera, bo tak się w sumie liczy miejsca zerowe. Wezmę mój wzór na pole i w miejsce p wstawię po prostu zero. W ten sposób obliczę miejsca zerowe tej funkcji. Pierwszy nawias musi się równać zero lub drugi nawias musi się równać zero. Z tego pierwszego nawiasu dostanę informację, że x będzie się równał minus dwanaście. Informacja bezsensowna, ponieważ minus dwanaście faktycznie to zeruje, ale x ujemny, ujemny bok, no absurd. To od razu skusi nas do tego, żeby wyznaczyć dziedzinę. I to zrobimy za chwileczkę. Policzę tylko jeszcze x z drugiego nawiasu. Tutaj osiemnastka zeruje. To jest właśnie miejsce zerowe naszej funkcji.
Dziedzina. Wspomniałem o dziedzinie, muszę być konsekwentny, muszę ją wyznaczyć. Dziedzina będzie dość prosta do wyznaczenia. X nie może być liczbą ujemną, ponieważ jest bokiem. A drugi bok H, znaczy drugi odcinek H, też nie może być liczbą ujemną, czyli osiemnaście minus x też musi być większe od zera, a więc x musi być mniejszy od osiemnastu. No i taka konstrukcja ma sens, bo wtedy mamy szansę na zbudowanie trapezu. Podsumowując, x można byłoby zawrzeć w przedziale od zera do osiemnastu. Wyznaczmy małe p, czyli wyznaczmy tego optymalnego x. Pierwsze miejsce zerowe minus dwunastka plus drugie miejsce zerowe plus osiemnastka podzielone na dwa daje nam to sześć na dwa, czyli trzy. Optymalna długość tej górnej podstawy wynosiłaby trzy. A ile w takiej sytuacji będzie wynosiło najbardziej optymalne pole? Możemy podstawić na przykład pod któryś z tych wzorów i to po prostu policzyć. Ja sobie pozwolę do podsta- na podstawienie do tego pierwszego wzoru. A więc P duże równa się dwanaście plus trzy, czyli piętnaście, piętnaście na dwa, osiemnaście minus trzy razy piętnaście. Czyli mamy piętnaście razy piętnaście daje nam dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia pięć po podzieleniu na dwa daje nam sto dwanaście i pół. sto dwanaście i pół to jest optymalne pole, największe możliwe pole do uzyskania przy założeniu tego typu danych. Jaka powinna być długość krótszej podstawy trapezu? trzy. Jakie wtedy wygenerujemy pole? dwieście dwanaście i pół decymetra kwadratowego. Możemy tutaj też dorzucić decymetry do trójki, żeby już te miary wróciły do łask. Tyle w tym zadaniu, przechodzę do zadania numer trzy. W ostatnim zadaniu mamy taką sytuację, że mamy kule białe i czarne, kul czarnych jest osiemnaście, kul białych nie wiemy ile jest, ale wiemy, że jeśli wyciągniemy jedną kulę, to szansa, że nam się to uda, jest trzy do pięciu. Stwórzmy taki wzór na prawdopodobieństwo tutaj. Czyli prawdopodobieństwo wystąpienia zdarzenia A, czyli wyciągnięcia kuli czarnej, byłoby liczba kul czarnych, bo skoro losujemy jedną kulę czarną, no to mamy osiemnaście szans, że nam się ona wylosuje, podzielone przez, no i właśnie, tutaj będzie ilość wszystkich kul. A że kul czarnych jest osiemnaście, to możemy zapisać jako osiemnaście plus x wszystkie możliwe kule. Skoro to prawdopodobieństwo jest równe trzy piąte, no to wystarczyłoby rozwiązać takie nieskomplikowane zadanie, żeby uzyskać wynik końcowy. Pomnożymy na ukos. osiemnaście razy pięć to dziewięćdziesiąt, a więc dziewięćdziesiąt równa się, no i tutaj mnożymy trzy razy osiemnaście, dostajemy pięćdziesiąt cztery.
I jeszcze x razy trzy, bo pamiętamy o tym, że mnożymy tę trójkę razy całe to wyrażenie, czyli plus trzy x. Odejmujemy od dziewięćdziesiątki, będziemy mieli trzydzieści sześć. Po tej stronie, po lewej stronie, po prawej trzy x, no ładnie się dzieli przez trzy, x równa się dwanaście. A więc, żeby uzyskać takie prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej, należałoby mieć w takim pudełku dwanaście kul białych. Tyle, tyle w tym zadaniu. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.